Witam, widzowie, bardzo serdecznie, ja jestem Marcin, a to jest kanał Pokelab. No i mamy to, kolejna wysyłka kart do oceny CGC i BGS. Styczniowy send-off, powiem tak, no kolejny rekord pobity, jeśli chodzi o ilość kart, za co bardzo Wam dziękuję, nie sądziłem, że tak to poleci. No i myślę, że będziemy tylko z miesiąca na miesiąc coraz bardziej pobijać te rekordy. Również powinien się pojawić powrót kart, myślę koło czwartku, piątku, coś takiego. Wysyłkę wrzucam we wtorek, mam nadzieję, że będzie się to podobało. No i powiem tak, oby jak najlepsze ocenki, no a my przejdziemy do przeglądu kart. Myślę, widzowie, że zaczniemy od kart BGS, które wybrałem sobie do oceny. Będzie dużo One Piece'a, jak to mówię, One Piece na topie ostatnio, więc trzeba atakować. Oczywiście zaczynamy Luffy, Luffy magazyn promo z Japonii. Będzie rozdawany jako pre-release, chyba nagroda po prostu, albo po prostu dla każdego uczestnika, nie pamiętam dokładnie, w Japonii oczywiście tylko. W pre-release'ach OP15. Ciekawe, ciekawe. Fajnie by było, jakby jeszcze w wersji angielskiej to zrobili, bo why not? No ale na razie tego nie ma w wersji angielskiej, nie wiadomo, czy będzie. Nie sprawdzałem, ale powiem tak, karta naprawdę piękna, bardzo duży hype, były jeszcze w normalnych cenach w miarę jak je sprawdzałem dla Was. No a teraz już jest naprawdę kosmos, piękna karta, miejmy nadzieję, że sypnie. Whiteningu 0, centering był ok, no ale dobra, lider OP13 Luffy. Mam nadzieję, że tutaj się poszczęści, bo centering trochę off, ale no zobaczymy, co to sypnie w tym BGS-ie. Krobacik Destiny Drivers, no dla mnie naprawdę top 2 albo no top 2 bym powiedział, jeśli chodzi o RS Scarlet Violet. Cudowny, cudowny dodatek, piękna karciocha, miejmy nadzieję, że będzie BGS dyszka. No i znowu Luffy, OP14 angielska, mój najlepszy drop, serio, otworzyłem z 5 albo 3, 3 albo 5 boksów, nie pamiętam. I to jest mój najlepszy drop z OP14 angielskiej, bo japońska oddała o wiele fajniej, ale no dobra, powiem tak, oby dycha. Oczywiście kolejna nahypowana karta, Lego Luffy One Piece Day 25. Również jeszcze są chyba, a nie, przepraszam, już nie ma ich dostępnych na Pokelabie, ale piękna karta. W ogóle się nie dziwię, że jest nahypowana, jest Lego, jest Luffy. Co więcej chcieć, tak? Piękna karciocha, oby dycha. Kolejne promo 25, jakieś 25-lecie, jeśli dobrze pamiętam. Mam chyba jeszcze dostępne na sklepie, więc jeśli chcecie, to łapcie. Luffy, Luffy, kto jak woli. Powiem tak, no karta ładna, bardzo w ogóle ładne są karty, jakby oprócz tej karty jeszcze w tym, jakby wiecie, w tym promo. Miejmy nadzieję, że no wróci jako dyszka. No i ostatnie, One Piece Day 24. Wydaje mi się, że no jeszcze chwila i również tutaj będzie kosmos, jeśli chodzi o ceny tych kart. Jest ciężko, jeśli chodzi o naprawdę One Piece'a, dostępność teraz jest hardcore. No i miejmy nadzieję, że cena zostanie taka, jaka jest, nie będzie to aż tak rosło, bo no jest to przesadne czasami, bym powiedział. No ale dobra, tak czy siak, kolejna Luffy promka, miejmy nadzieję, że dycha, no bo szczerze poluję na pierwszego Black Labela, taki jest mój challenge na ten rok, pierwszy Black Label trafić i zobaczymy. Jak trafię pierwszego Black Labela, to myślę, że jeszcze coś dla widza fajnego dam jako prezent. W sensie zrobimy jakieś losowanie na Discordzie, więc wbijajcie naszego Discorda, widzowie. Link w opisie, komentarz, łapka w górę, a my lecimy do kart z CGC. No a jeśli chodzi o CGC, widzowie, pierwsza karta, jaka leci, to SPEC One Piece oczywiście. Trzeba korzystać, dopóki można. Zobaczymy, co nam sypnie.
W ogóle swoją drogą piękny, piękny kurczę espek. Lecimy dalej, widzowie. Oczywiście Luffy, strasznie bejtująca karta, każdy myśli, jak już leci ten Luffy, że jest praktycznie już no red manga, wiadomo, a potem jest ta zielona ramka i marzenia pryskają. Złapałem się na tym parę razy, a to jest w sumie najlepszy jakościowo ten Luffy, jaki udało mi się trafić. Zobaczymy, co to będzie. Kolejny espek Loa. Powiem tak, karta piękna, najlepszy mój drop z OP10, jaki się udało mi zrobić, więc miejmy nadzieję, że będzie dycha. Vivi, mam SPK Vivi w bekecie, już czekam na ocenkę, zobaczymy, co nam da CGC. Jeśli chodzi o Alt Arcika, oj, przepraszam bardzo widzowie, kolejna karta, znowu lider Lafiego, zobaczymy, co nam sypnie. No miejmy nadzieję, że dycha, bo ostatnio Pristinek trochę wleciało. Hilda, mam już naprawdę dużo tych kurczę kolekcji waifu, jeśli chodzi o poksy w Pristine 10, więc miejmy nadzieję, że tutaj również wleci dyszka. Oczywiście wymarzona karta, którą trafiła moja kobieta, bo ja nie miałem szczęścia w ogóle do Mega Dreama, żeby cokolwiek trafić. Mewtwo. Naprawdę dla mnie wygląda ta karta pięknie i jest jedną z top 4, bym powiedział, albo top 3 kart z Mega Dreama. No myślę, że top 3, top 3. Pikachu to ten Mewtwo i Gengar. Oby dyszka, widzowie. A po tym CGC przejdziemy do waszych karcioch. Miejmy nadzieję, że tutaj się również poszczęści. No i znowu Moltresik. Powiem tak. Piękna karta, piękna karta. Zobaczymy, co nam sypnie. Mam nadzieję, widzowie, że będzie tu kolejna dycha. Oprócz tego Blastoise 151 otwarty ze slaba PSA 9. Zobaczymy. Jestem bardzo ciekaw, co tu się stanie. Już jedną dziewiątkę regradowałem i była dyszka, więc oby teraz powtórka. Gengar, jeden jaki się udało trafić z Mega Dreama. Mam nadzieję, że w końcu to poszczęści się i wleci Gengar w dyszce. Kolejna promka Charizarda. Oh, powiem tak, bardzo jestem ciekaw. Chciałem Pristine 10 Charizarda. Promki bardzo lubię gradować, zresztą nie tylko ja, wydaje mi się. No i dalej mamy Mewtwo i Exa Celebrations. Bardzo mi się podoba ta karta, jestem bardzo ciekaw, co może dostać. Naprawdę cieszyłbym się z dyszki, bo a jeszcze jakby była Pristine 10, to już w ogóle by cudownie wyglądało, widzowie. No i last karta, najcudowniejszy drop, święta oddało w święta w grudniu, widzowie. Również wyciągnęła ją moja kobieta, więc dziękuję bardzo. Powiem tak. Cudowna karciocha, trochę off-center, ale miejmy nadzieję, że wleci Pristine 10. Przynajmniej mam taką nadzieję. No, powiem tak, pięknie by się zaprezentowało z tą złotymi napisami, prawda? No i co mogę powiedzieć, widzowie? Lecimy do waszych kart. Zaczniemy, myślę, od BGS. Widzowie, a wysyłkę do BGS-u zaczynamy od kart Ludka, który naprawdę wysłał grube rzeczy. No i bardzo dużo One Piece'a oczywiście. Powiem tak, oczywiście Altart, Luffy, Espek, OP09, piękna karcioszka, piękna karcioszka. Mam nadzieję, że wróci jako dyszka. Kolejne promo, tak jak i u mnie, One Piece Day 24, co tu więcej dodać? Piękna promka, miejmy nadzieję, że sypnie. No i kolejny Espek z EB03 japońskiej. Powiem tak, udało mi się trafić Vivi, czekam na ocenę. Miejmy nadzieję, że tu również wróci dyszka. No i Roger, Wanted, karty Wanted, na które strasznie poluję. No niestety nie mam do nich szczęścia, ale miejmy nadzieję, że prędzej czy później ją trafię. Oczywiście OP09 i chyba wydropiona u nas na live, więc dziękuję bardzo. No i dalej, zaczynamy na grubo, widzowie.
Mamy demony z OP13, Godpack, którego trafił Lutek. Co tu więcej mogę dać? No szczęście ma chłopak niesamowite, trafić takie karty, no to naprawdę, naprawdę mogę powiedzieć, jest to coś mocnego. No nie mogę, nie mogę. Jedynie co wam powiem, na kamerze może nie widać tych napisów słabo, za to przepraszam, ale karty są naprawdę cudowne na żywo. Gratulacje, Lutek. Jedziemy dalej. Trzeci. Ja zawsze się bejtuję, że trafiam właśnie tego pararela, nie pamiętam, jak się wymawia, wiecie, o co chodzi, ale niestety trafiam te zwykłe SPki. Przepraszam, alt arty, ale no jest jak jest, kolejna karciocha. O, to chyba trafiłem w zwykłym altarcie. I to również mam w zwykłym altarcie. No i oczywiście Luffy, promo, magazyn z Japonii, również chyba od nas, jeśli się nie mylę. Piękna karta i miejmy nadzieję, że będzie to dyszka. No a następnymi kartami, które wysłał do nas Eklerek, są oczywiście znowu One Piece'y. Jest i One Piece Day 24 Luffy, piękna karciocha. Miejmy nadzieję, że wrócą same Black Labele, bo dużo One Piece'a, One Piece dobre jakościowo, więc naprawdę obyśmy widzowie trafili pierwszego Black Labela. No i mamy Luffy'ego OP07, Alt Arcik, piękna karciocha. Cudo. Wanted, chyba trafiony nawet u nas na live'ie, OP13 japońska. Powiem tak, dalej nie trafiłem, tak jak mówiłem wcześniej, więc zazdro. Kolejny Luffy, Alt Art OP05, bardzo dobry dodatek, szkoda, że nie jest to manga, ale dalej piękna kartka i aktualnie bardzo rzadka chyba, jeśli się nie mylę, jeśli chodzi o, wiecie, dostanie w ogóle boksa. Znowu One Piece Day 25, Luffy, tak samo tutaj magazyn japoński, dosłownie zeszły już wszystkie magazyny ze sklepu, więc widzowie niestety u mnie już tego nie dostaniecie, chyba że coś się zmieni, ceny polecą w dół, no to wtedy pewnie parę porcji domówię. Jedziemy dalej. Luffy OP13, oczywiście angielska, więc wysnajpione, bo dobra karciocha. Kolejny Espek, jeśli się nie mylę, jest to OP07, 07. Chyba już 10 razy powtórzyłem oczywiście, ale karta jest przepiękna, dywanik. No co mogę tutaj powiedzieć? Jak wróci w Black Labelu taka karta, złoto-czarna, wróci z Black Labelem złoto-czarnym, dzieło sztuki, dzieło sztuki, tego Ci życzę. No i zaczynamy na grubo, widzowie. Charizard Y trafiony u nas na live z DQ100, jedna z najrzadszych kart do trafienia aktualnie chyba w Pokemonach, jeśli się nie mylę, bo szansa na to jest no tragicznie niska, więc naprawdę Eklerek miał farta. O, papruszek na tym. Ale powiem tak, no karty cudowne, no i oczywiście Inferno X Charizard, który również u nas na live wydropiony, więc zapraszam widzowie na live'y. Mamy szczęście czasami, mamy szczęście, nie zawsze, ale często, przynajmniej ostatnio. Charizardzik, piękna karciocha. Eklerku, naprawdę piękna kolekcja. Lecimy dalej. Następną kartą do BGS-u jest Charizardzik. Oczywiście SRK, jeśli dobrze pamiętam, w Phantasmala. Też go trafiłem, niestety słabej jakości, więc swojego nie wysyłam. Ale tutaj centering jest niczego sobie, niczego sobie. Piękna karta. No oby dyszka, oby dyszka, byku. A karta naprawdę piękna. Kolejną karcią, widzowie, jest również Charizard z Phantasmala, angielskiego również, ale SIRK. Cudowna karta, której dalej nie wydropiłem, więc Awertu, gratulacje. Piękna karciocha.
Powiem Ci tak, oby wróciła jako dyszka, bo naprawdę jest niczego sobie. Centering też się wydaje git, więc powiem tak. Musi być Black Label. Kolejną kartą jest karta PLNK Rayquaza, wersja chińska, jeśli się nie mylę. No niestety nie zobaczymy tyłu, ponieważ jest w sleeve'ie, ale no powiem tak. Karta naprawdę ładna, szczerze muszę sobie taką sprawić, bo mam tylko Rayquazę Silvera, no a ta naprawdę jest niczego sobie. No i oby wróciła jako dyszka, no bo tak patrząc, centering wydaje się ok. Kolejną kartą i ostatnią wysłaną do BGS w tym miesiącu będzie nasz Arceus V-Star z V-Star Universe, który trafiliśmy również na live i jest to karta Bibi. Bibi, powiem tak, masz niesamowitego farta w tym miesiącu. Nie wiem, czy go ktoś przebije, ale no tyle, co dzisiaj dropnąłeś, dzisiaj, w tym miesiącu dropnąłeś, chłopie, jest naprawdę niesamowite, no i gratulacje. Karta wygląda pięknie, miejmy nadzieję, że wróci jako dycha, no bo centering jest niczego sobie i wygląda to git. No i oczywiście złota karta w Black Labelu, no to będzie dzieło sztuki. No i widzowie, pierwszymi kartami do CGC, jakie wychodzą w tym miesiącu, są karty Bibiego. Oczywiście karta Mega Charizard EX z UPCK Promka. Powiem tak, sam wysyłam, myślę, że bardzo dobry wybór, bardzo piękna karta i wydaje mi się, że jest to naprawdę fajny wybór, jeśli żeby sobie zostawić w kolekcji to, żeby sobie po prostu leżało, a jeśli dostanie ocenę dziesiątkę, no to same plusy, prawda? Następnie, a w ogóle jak centering, aha, mamy znowu sleeve'a, nie zobaczmy centeringu, ale z przodu wygląda git, więc pewnie z tyłu też, miejmy na taką nadzieję. Dalej, kolejna karta wydropiona u nas na streamie, no jest to Pikachu. Piękny Pikachu, naprawdę cudowna karta, jeśli chodzi o Mega Dreama. Centering również G, miejmy nadzieję, że będzie dyszka. Przynajmniej tego życzmy Bibiemu. Centering również G, no i tu jest mocna karciocha Tag Team Darkrai Umbreon. W ogóle tag teamy jakby wróciły szczerze, byłbym bardzo szczęśliwy. To było jedno z najlepszych rzeczy, jaka powstała. No i co? Miejmy nadzieję, że kiedyś tak będzie. No i ale żeby tutaj była dyszka, również tego Ci życzę, Bibi, bo naprawdę piękne karciochy. No i kolejne, Leafeon. Trafiony u nas na streamie, dosłownie powiedział, że chce Leafeona, wyleciał z boosterka mu Leafeon, więc gratulacje Bibi, piękna karta, trochę off-center, więc miejmy nadzieję, że wróci jako dyszka. No a naszym kolejnym zawodnikiem, widzowie, jest Delek, który no trochę karcioch wysłał. Zresztą jak zawsze, dziękuję bardzo Delek, oby same dyszki wróciły. Jest i on, Sylveon V z Brilliant Stars, jeśli się nie mylę, ale jak się mylę, to poprawcie i dajcie znać w komentarzu, co sądzicie w ogóle o tych wysłanych kartach w tym miesiącu, no i w poprzednich, zapraszam do odcinków. Giovanni! Piękna karciocha, również Destined Rivals. Karta wygląda niczego sobie, naprawdę ładna karciocha. Centering również git, więc oby dycha. Mamy piękną kartę z Phantasmala Miał. Sam osobiście zastanawiam się, czy swoją wysłać, bo naprawdę karta jest niczego sobie. No i kolejna SIR-ka z Destined Rivals, jak to już Destined Rivals, top karty, naprawdę. Nidoking, wersja angielska, Centering również wydaje się ok. No i kolejny Mega Charizard w tym miesiącu.
Oby dycha. No i znowu on, tak jak mówiłem, bardzo dobry wybór. Sam osobiście swoje wysłałem i oby wrócił jako pristinki. No i jest i on. Jeśli dobrze pamiętam, sygnatura z Weiss Schwarza Pixar. Piękny drop, wysnajpiony, więc Delek, gratulacje. Oby również wróciła jako dycha. Wow, nie widziałem wcześniej w sumie tyłu tej karty, więc naprawdę ładnie, ładne. No i jest i dywanik Espek. Powiem tak, bardzo dobra karciocha, w sensie Espeki bardzo lubię, podobają mi się, o to mi głównie chodzi, więc oby również wróciła jako dyszka. I chyba, jeśli się nie mylę, jest to również z boksa od nas ta karciocha, więc Delek, gratki, bardzo ładna kolekcja, no i jak najwięcej pristinek. No i naszym ostatnim zawodnikiem, jeśli chodzi o CGC w tym miesiącu, jest oczywiście Boniu. Boniu, piękne karty, Bulbasaur naprawdę cudowny. Szczerze, dla mnie jeden z top SAR z tamtej ery, jeśli chodzi o trzymanie ich. Znaczy SAR, przepraszam, to jest alt, nie SAR, SIRK. Zwykły alt, ale naprawdę cudowna karciocha. Pasuje do Charmandera, Charmandera i do Squirtla, nie Stellara. Centering chyba G, więc tego Ci życzę. Altaria, SIRK, nie pamiętam szczerze z jakiego setu. Paradox, Paradox. Ja osobiście fanem nie jestem, ale kto co lubi, oby wróciła również jako pristinka. No i klasyczek, McDonald Pikachu, wielki hype do niego był. Myślę, że jeszcze będzie przed nim kolejny hype. Przynajmniej tego Wam życzę. No i sobie również, bo również parę kart wysłałem. No i piękny Zoroark SARK z Mega Dreama. Ostatnio również udało mi się trafić, więc wysnajpiona. Ale powiem tak, no jeden z najładniejszych również artów z setu. Takie top 5 bym powiedział, jeśli chodzi o SAR-ki. Oby wróciły same dobre oceny, widzowie. Mam nadzieję, że odcinek się podoba. No i miejmy nadzieję również, że w przyszłym miesiącu przebijemy ilość 100 kart. No a jak się uda, to będzie to niesamowite i naprawdę nagramy wtedy o wiele dłuższy odcinek. Dziękuję i myślę, że idziemy do zakończenia. Dziękuję bardzo widzowie za oglądanie. Mam nadzieję, że takie odcinki się Wam podobają i podobały, bo sami o nie prosicie za każdym razem na live'ach, więc będę się starał robić takie oczywiście co miesiąc, nawet by powiedział trzeba. No ale zobaczymy, jak to wyjdzie, wiadomo, czasowo. Oczywiście łapka w górę, komentarz i wbijajcie na naszego Discorda. Musimy dobić w tym roku ponad 1000 osób i myślę, że bez problemu to się uda. No i oczywiście 2 albo i 5000 subów, jeśli się uda, więc suba zostawcie również, widzowie. No i życzę Wam miłego dzionka, no i do zobaczenia w następnych odcinkach.